Dziś rozpoczynamy rok szkolny, który jest dla wszystkich placówek oświatowych wydarzeniem niezwykle ważnym, symbolizującym czas działań edukacyjnych, wychowawczych i opiekuńczych, by skutecznie i efektywnie realizować politykę oświatową państwa. Staramy się to czynić jak najlepiej, ale nie byłoby to możliwe bez wsparcia samorządów, instytucji, organizacji pozarządowych, pracodawców i partnerów szkół. Za to wsparcie serdecznie dziękujemy, a w czekającym nas nowym roku liczymy na dalsze Państwa zaangażowanie i pomoc przy czekających nas kolejnych wyzwaniach. Dzisiejsze rozpoczęcie jest też niezwykle symboliczne dla zespołu szkół nr 1, który świętuje 110-lecie swego istnienia, a szkoła jest swoistym symbolem szkolnictwa zawodowego nie tylko w Pabianicach, ale i na edukacyjnej mapie naszego kraju.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, czekają na Was wyzwania. Wyzwania, przygody i przyjaźnie, które będziecie zawierać tutaj w murach tej szkoły. Niech ten rok będzie pełen sukcesów i inspiracji dla Was. Niech to będzie wyjątkowy rozdział w Waszym życiu. Myślę, że dla każdego z Was to jest szczególny dzień, a szczególnie dla pierwszoklasistów, którzy rozpoczynają naukę. Mam nadzieję, że szkoły, które wybraliście, to są Wasze marzenia. I życzę Wam, żeby te marzenia spełniać, żebyście się realizowali, żeby to, co będziecie tutaj robić, było Waszą pasją. Pozwolę sobie odczytać list pana starosty, którego dzisiaj z nami nie ma, ale jest z nami duchem. Jako organ prowadzący szkoły ponadpodstawowe dokładamy wszelkich starań o zapewnienie godnych warunków do nauki dla uczniów, jak i pracy dla nauczycieli w ramach posiadanej infrastruktury, którą systematycznie remontujemy czy modernizujemy. Wszystkie działania, które prowadzimy w ramach współpracy, mają na celu przede wszystkim dobrą jakość kształcenia, jak również przyjaznego miejsca pracy dla nauczycieli. A dowodem na to, że tak właśnie jest w naszych szkołach, jest zdawalność matury na poziomie wyższym niż w województwie łódzkim. Jak wszyscy wiecie, to jest taki szczególny moment, kiedy wręczane są również stypendia starosty pabianickiego.
Chciałabym wręczyć czek o wartości 5000 zł dla drugiego liceum za zajęcie pierwszego miejsca we współzawodnictwie sportowym szkół powiatu pabianickiego Licealiada w kategorii dziewcząt oraz chłopców w roku szkolnym 24-25. Panie dyrektorze, gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Być może trochę zdziwienia, skąd tutaj Polski Czerwony Krzyż. Ale Polski Czerwony Krzyż z tą szkołą i nie tylko z tą szkołą jest nierozerwalnie związany od bardzo wielu lat. Absolwenci, działacze, uczniowie Zespołu Szkół nr 1 w Pabianicach uczestniczą w takich szlachetnych akcjach, które nazywają się honorowe oddawanie krwi. I to zarówno uczniowie, jak i nauczyciele. A teraz pozwolicie, że poproszę tutaj do siebie Ryszarda Przybylę. To jest kawaler Kryształowego Serca, odznaczony najwyższymi odznaczeniami Polskiego Czerwonego Krzyża i nie tylko, honorowy krwiodawca, który oddał ponad 40 litrów krwi. Oddaje tą krew razem z młodzieżą i promuje wśród tej młodzieży oddawanie tego bezcennego leku. W imieniu Polskiego Czerwonego Krzyża odznaczam Cię odznaką honorową Polskiego Czerwonego Krzyża pierwszego stopnia w podziękowaniu za to, co robisz dla naszego stowarzyszenia, ale przede wszystkim za ten bezcenny dar życia. Wszystkiego najlepszego, Ryszardzie. Wszystkiego najlepszego. Proszę.
Powiatowa inauguracja roku szkolnego 25/26 to dla wielu z Was wyzwanie, spełnienie swoich marzeń, spełnienie i zrealizowanie swoich działań, które pozwolą Wam rozwijać swoje umiejętności w nauce. W imieniu całej Rady Powiatu Pabianickiego chciałbym Wam życzyć tak zwanego połamania piór. Naprawdę wszystkiego najlepszego i zarówno dla całej Rady Pedagogicznej. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Życzę Wam, by te cele, które sobie przyjęliście na ten nadchodzący rok, się ziściły, żebyście za 10 miesięcy mogli z radością powiedzieć: wypełniłem to, co sam wewnętrznie chciałem zrobić. A jeśli chodzi o całą otoczkę życia szkolnego, jestem przekonany, że ten rok pozwoli Wam nawiązać wiele przyjaźni, poznać wielu kolegów. Mam nadzieję, że będą trwały na wiele lat, bo to jest ten okres, kiedy właśnie te przyjaźnie Są najtrwalsze. Całemu gronu pedagogicznemu życzę przede wszystkim wiele, wiele wytrwałości i mam nadzieję, że wszyscy za 10 miesięcy z radością spotkamy się tu na zakończeniu roku szkolnego, również w przekonaniu dobrze wykonanego obowiązku. Wszystkiego dobrego.
Szkoła średnia to jest to szczególny czas w życiu, w waszym życiu. Jest to czas podejmowania pierwszych decyzji, które mają wpływ na wasze dalsze życie, na waszą przyszłość. Życzę odwagi, również tego, abyście potrafili korzystać z tego, co daje wam edukacja. Nauczycielom chciałabym podziękować za państwa codzienną pracę, za waszą pasję, zaangażowanie, za to, że przekazujecie młodym ludziom nie tylko wiedzę, ale również wartości, które będą im towarzyszyły przez całe życie.
Dziś gościmy w Mechaniku absolwentów klasy technikum mechanicznego, którzy dokładnie 50 lat temu rozpoczynali naukę przy ulicy Piotra Skargi 21. Dziękując im za wciąż to, że są z nami i rozsławiają dobre imię mechanika.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry młodzieży. Chciałbym serdecznie podziękować za to fantastyczne przywitanie nas i za uhonorowanie legitymacjami. To jest dla nas szczególny dzień, bo 50 lat temu, tak jak wy, zaczynaliśmy rok szkolny. Przyszliśmy tutaj jako wypłoszeni absolwenci podstawówki. Wybraliśmy zawód obróbka skrawaniem. Zawód, który rzeczywiście niektórym dał dobre wykształcenie, dał dobre podstawy do pracy zawodowej. Nie wszyscy przy tym zawodzie zostali, bo są między innymi między nami nauczyciele, są biznesmeni, są operatorzy filmowi, jak Witek. Są różne zawody, ale jedno nas tutaj łączy, łączy nas przyjaźń. To, o czym tutaj mówiono na początku, że ta klasa, w tej klasie, w której jesteście, w której się poznajecie, te przyjaźnie się utrwalają i mogą trwać jak najdłużej. Także nie tylko zawodowe sprawy, ale również takie społeczne, czyli koleżeńskość, przyjaźń. I no nie było między nami dziewczyny żadnej niestety, także miłości jakiejś klasowej nie ma. Ale to dało nam takie dobre podstawy, ta szkoła, jako szkoła elitarna, dała nam dobre podstawy do dobrego, spełnionego życia. I tego, droga młodzieży, wam serdecznie życzę, żebyście zdobyli nie tylko dobre wykształcenie, ale również dobre wzorce, dobre postawy społeczne. Życzę wam, droga młodzieży, wszystkiego dobrego, a gronu nauczycielskiemu życzę wszystkim wytrwałości, cierpliwości i skuteczności, no i dobrej satysfakcji z pracy, tak? Nie tylko tej emocjonalnej, ale również i finansowej. Wszystkiego najlepszego.